Cześć, witamy Was na kanale Fundacji Badamy Suplementy, na którym publikujemy wyniki niezależnych badań suplementów diety oraz opis składników użytych do ich produkcji. Ja się nazywam Maciek Szymański.
Ja się nazywam Paweł Szewczyk.
Paweł jest dietetykiem i przygotował nam opis suplementu firmy KFD zawierającego kwasy omega 3. To co, Pawle, może zaczniemy od opisu, a ja później przejdę do wyników niezależnych badań.
Jasne. I nadmienimy tylko, że jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzieć o tym suplemencie, to zerknijcie w opis filmu, tam będziemy mieli podlinkowany szerszy opis razem ze skalą punktową, z taką możliwie obiektywną oceną samego suplementu.
Tak, i jeszcze z raportami z laboratorium wyników badań. Jak chcecie zobaczyć, jak takie raporty wyglądają, mieć dokładne odniesienie, to tam również są zamieszczone. Dobrze, to mamy składniki. Olej rybi standaryzowany na 65% kwasów omega 3.
No, czyli mamy ten podstawowy składnik będący źródłem EPA i DHA. No, byłoby świetnie, jakby producent dopisał, z czego ten olej rybi pochodzi, bo no, mielibyśmy lepszą świadomość wtedy, czy to są sardynki, sardele, czy może coś innego. Natomiast świetnie, że wiemy, że jest to olej standaryzowany na konkretną zawartość kwasów tłuszczowych, bo u niektórych producentów pojawia się tylko informacja o standaryzacji na zawartość EPA i DHA, natomiast tutaj już na starcie mamy informację, że to jest standaryzacja na ogólną ilość kwasów tłuszczowych omega 3.
Dobrze, następnie mamy żelatynę wołową.
No, czyli podstawowy składnik kapsułki, białko wołowe. Fajnie, że mamy podane źródło pochodzenia. W większości przypadków to oczywiście żelatyna wołowa, ale nie każdy producent to pisze.
Substancja wiążąca glicerol.
Czyli gliceryna. Też jeden z podstawowych składników, bez którego kapsułki w większości przypadków nie mogą się obejść. Neutralna dla zdrowia, no być musi.
No i mamy składnik woda.
Często jest to element otoczki, nie uznawałbym tego za jakiś minus, to oczywiście nie będzie składnik, który będzie dodany do oleju rybiego, że będziemy tworzyli jakąś dziwną emulsję, to jest po prostu składnik otoczki. Glicerol jest substancją, która utrzymuje nam wilgoć, więc niewielki dodatek wody może po prostu uelastyczniać kapsułkę.
Rozumiem. I mamy octan DL-alfa tokoferylu.
Czyli witaminę E. Brzmi to skomplikowanie, język można połamać, natomiast rozchodzi się...
Nie przejęzyczyłem się?
Myślę, że nie. Tokoferole, tokoferyle to są witaminy E. Rozchodzi się o to, że jest to przeciwutleniacz, który dodany do środowiska tłuszczowego, w tym przypadku do oleju rybiego, minimalizuje ryzyko uszkodzenia tego oleju, bo on jest nieco nietrwały i dostęp czy to światła, czy to tlenu, w przypadku akurat kapsułki jest bardzo ograniczony, czy wyższej temperatury może te drogocenne kwasy tłuszczowe uszkadzać, a witamina E przedłuża jego trwałość.
No rozumiem. Ostatni mamy składnik, chyba już nawiązujący też do poprzedniego, tak mi się wydaje, przeciwutleniacz mieszanina tokoferoli.
Dokładnie, to też jest kwestia witaminy E.
Dobrze.
O, witaminę E mamy nawet wyszczególnioną w tabeli składników, co jest
I to należy uznać za plus, bo nie u wszystkich producentów to się pojawia. Niektórzy podają witaminę E w samych składnikach, natomiast nie wyszczególniają nam ilości już zawartej w jednej porcji albo w jednej kapsułce. Tutaj to mamy, więc fajnie.
dokładne odniesienie i analiza też składu ilościowego w danej kapsułce czy w porcji sugerowanej przez producenta znajdziecie w linku, który jest w opisie do filmu. Tam jest dokładna rozpiska, o której Paweł wspominał. Więc teraz Wam pokrótce omawiamy poszczególne składniki, czy jest czego się bać, czy nie. Dobra, no to co? Opis mamy za sobą. Ja przechodzę do wyników badań. Przebadaliśmy jak standardową omegę, czyli pod kątem zawartości faktycznej kwasów omega 3, zawartości metali ciężkich, ponieważ jest to surowiec pochodzący od ryb, a jak wiemy, często się mówi o tym, że ryby akumulują metale ciężkie. No i kolejnym parametrem TOTOX, czyli mówiąc w cudzysłowie świeżość oleju, który jest w kapsułce. Dobrze, to żeby Was dłużej nie trzymać w niepewności, przechodzę do opisu. Producent deklaruje w jednej kapsułce zawartość EPA na poziomie 330 mg. Natomiast zbadana zawartość EPA w jednej kapsułce to jest 355,52 mg, czyli mamy na plus ponad 7% EPA. Następnie mamy DHA, który producent deklaruje 220 mg w jednej kapsułce. Zbadana przez nas wartość to jest 226,44 mg. Kolejnym parametrem, o którym wspominałem, to są badania na obecność metali ciężkich. Ołowiu, kadmu i rtęci. Wyszły w normie. I ostatnim parametrem, czyli TOTOX. Im niższa wartość, nie wiem, czy oglądaliście wcześniejsze filmy, jeżeli nie, to zachęcamy. Tam jest szerzej opisany parametr TOTOX. Im niższa wartość parametru TOTOX, tym lepiej. Według EFSY, czyli Europejskiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, powinien być ten parametr poniżej 25. Tutaj mamy go na poziomie 17,4, czyli
Czyli wszystko mieści się w normach, i metale ciężkie, i TOTOX, i zgodność z deklaracją producenta. Skład też jest dosyć jasny, klarowny, raczej zwięzły, bez zbędnych dodatków. Myślę, że nie mamy specjalnie nic do zarzucenia producentowi ani samemu produktowi.
chcecie szerzej przeanalizować produkt, zapraszamy Was na stronę Badamy Suplementy, link w opisie do filmu. Tam również znajdziecie raporty z badań. Co ważne, to są badania niezależne. Produkt został kupiony w internetowym sklepie i wysłany bezpośrednio do laboratorium. Dopiero pracownik laboratorium pierwszy raz otworzył ten produkt i go przebadał. Tym samym nie pochodzi od producenta, został przebadany metodą akredytowaną. Wszystko to znajdziecie w linku w opisie. Dzięki.
Dzięki, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.